Dobra. Siemanero, siemanero wszystkim. Siemanko też tutaj na YouTubie, kochani. Za chwileczkę sobie tutaj zaczniemy, tylko przytapujmy standardowo, żeby cokolwiek się tutaj działo, nie?
It's such a shame for us to part. Nobody said it was easy.
Dobra. Czekajcie, wejdziemy sobie tylko tutaj na YouTubka.
I'm going back to
Lecimy z tematem. <clears throat> Dobra. Pozdrawiam, pozdrawiam wszystkich. Witam Cię, Chrisu. Siemanko, siemanko. Dobra. Czekajcie, weźcie teraz, zobaczcie, czy jest ok. Dobra, jest już na odbicie. Dajcie znać, czy jest ok, ok? Ok, ok? <laughs> Siemanko, Bliźniak, witam Cię, Patryk, witam wszystkich, witam. Dobra, kochani, zostawiamy łapkę przede wszystkim tutaj w górę też na YouTube, jak i obserwacje, żeby być ze wszystkim oczywiście na bieżąco. Git jest? Ok, dobra. No to nie przewróciłam, dobra, ok, ale już jest dobrze, więc za chwileczkę sobie siemanko, siemanko. Co tam u Was, słuchajcie? Co tam u Was dzisiaj ciekawego się działo? Opowiadajcie, tapujemy, tapujemy, no zobaczymy, słuchajcie, no dzisiaj jest dosyć ciężka sytuacja na rynku, ale zobaczymy, słuchajcie, jak to pyknie, popróbujemy coś tutaj, słuchajcie, poszukać, pootwierać, no i co? Dajcie znać na przykład, jak tam u Was na dzisiejszej sesji handlowej, no bo dzisiaj, słuchajcie, z sesji handlowej tam niecałe 1800 zł na plusie, dokładnie 1760, zaraz sobie zerkniemy, tak, 1760, więc myślę, że to jest no naprawdę bardzo ładny wynik tutaj. No i co, na transmisjach, no to zobaczymy. Zobaczymy, bo dopiero sobie tutaj zaczynamy. <laughs> Siemka, siemka. <clears throat> Dzięki za serduszko. Właśnie, kochani, kto tam jeszcze nie podesłał serduszka członkowskiego, będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło. Dobra, mam nowe zwierzątko, króliczka. O proszę. No sytuacja jest ciężka, no fakt. No popróbujemy coś tutaj, słuchajcie. Dobra. <clears throat> Siemanko, Adi, siemanko. Siemanero, siemanero. Dobra, kochani, tapujemy, tapujemy. Dajcie znać mi tutaj, kto jest z ekipy. Słuchajcie, standardowo podeślijcie plusik. A kto jest nowy, słuchajcie, no to minus. <clears throat> Dobra.
Siemanko, siemanko. <clears throat> Dobra, a czyj to wynik na sesji handlowej? No słuchajcie, mój i Wiktorii. Wiczki i mój. Dobra, widzę, że jest, no Rafałek minus, to ja wiem, słuchaj, ty będziesz musiał się długo starać tutaj. Ale jeśli chodzi o to, słuchajcie, no to screen jest Wiktorii, ale ja też sobie dzisiaj wchodziłam, no standardowo sobie wchodzę na sesję, tak jak i Wiczka i taki sam wynik, słuchajcie, jak i u niej, taki i u mnie. Dobra, siemanko, siemanko wszystkim. Nowe osoby, naprawdę nie ma się czego tutaj wstydzić, przede wszystkim odzywajcie się, no i co? <clears throat> I będziemy sobie zaraz tutaj powolutku lecieć, słuchajcie, siemanko Aleksandra, witam, witam. Dobra, bardzo dzisiaj ciężko, dużo minusów zaliczyłem, odrabiam przy scalping w 15 sekundach, ok. Ja dzisiaj sam i plus 442, ok, dobra, siemanko, siemanko. Dobra. Dobra, kochani, pokazuję tutaj nowym osóbkom, słuchajcie, jeśli są, jak sobie do nas trafić. No i myślę, że będziemy sobie, słuchajcie, tutaj już za chwileczkę czegoś szukać. Na początek pokażę Wam, słuchajcie, jak sobie do nas dołączyć. Zobaczcie, wystarczy wejść na mój profil na TikToka. No i tutaj wchodzicie na, tutaj macie link do zespołu. Klikacie sobie w ten link, no i wtedy tutaj otwieracie przez te trzy kropki u góry. Jak otworzycie przez te trzy kropki u góry, tutaj wyświetli Wam się pod spodem otwórz w przeglądarce. Klikacie otwórz w przeglądarce, dzięki za oksy. No i wtedy tak naprawdę, słuchajcie, dołączycie, macie przycisk chcę dołączyć albo join channel, dołączacie, czekacie przede wszystkim na akceptację, ja Was oczywiście zaakceptuję po mojej transmisji, troszeczkę cierpliwości, przede wszystkim ja Was tutaj zaakceptuję, także nie ma się o co martwić. No i co? Grupka całkowicie darmowa, więc też nie ma się tutaj o co martwić, że będziecie tutaj za cokolwiek płacili przede wszystkim, czy tam za jakieś sesje handlowe, czy za edukację. My nie takie, słuchamy. Słuchajcie. Klikam, nie działa. Słuchaj, Rafałek, trzy kropeczki u góry, otwierasz przez przeglądarkę. Dobra. Siemka, siemka wszystkim. Zostawcie łapkę w górę, słuchajcie. <clears throat> Siemanko, Krystian, witam Cię. Joanna, Berserker, siemanko, siemanko. Dobra, dzięki za serduszko. Dzięki bardzo, dzięki bardzo. Dobra, dajcie znać, czy szukamy sobie czegoś. Jeśli jo, no to standardowo wiecie, co macie robić tutaj, nie? Plusik na czat i wtedy będziemy sobie tutaj jakiejś sytuacji szukać. Przede wszystkim przypominam, kochani, tutaj no, nowym osóbkom, że ja sobie handluję na parach walutowych, na czas wygaśnięcia, ale to już za chwileczkę tutaj o tym więcej powiem, jak już sobie jakąś tutaj sytuację znajdziemy, otworzymy. No i co, jeśli chcecie zostać sobie tutaj na dłużej i na przykład interesuje Was taka tematyka, no to zostańcie, słuchajcie, na dłużej. Dobra.
<clears throat> Wy nie takie, to można powiedzieć, że jesteście kochane. No kurczę. Kochane, miłe, fajne, przemiłe, no i wszystko w jednym. <laughs> Dobra, siemanko, siemanko wszystkim. Widzę, że już podesłaliście plusika, także będziemy sobie już powolutku czegoś szukać. Zerknę sobie jeszcze tutaj na YouTube'a. Dobra, where are you from? Słuchaj, Poland, Poland. Dobra, kochani, lecimy, słuchajcie, już szukamy sobie jakiejś tutaj sytuacji. Standardowo polecimy sobie od góry. Mimo że no dosyć ciężka sytuacja dzisiaj na rynku, ale postaramy się czegoś tutaj, słuchajcie, poszukać. Dobra, ja już sobie tutaj zerknę na niektóre sytuacje. Zerkniemy sobie standardowo z M5, z M1, słuchajcie. Dobra, no tutaj ta świeczka kończy się za niecałe 50 sekund. Z M5 wygląda to no niecałe 4 minutki. Ale zerkniemy sobie jeszcze raz. Lecimy dalej, lecimy dalej. Dobra, ale dajcie znać mi, słuchajcie, czy wy sobie dzisiaj coś tam pohandlowaliście. Jeśli tak, no to dajcie znać. Dobra. Zobaczymy, zobaczymy, co tu się dzisiaj wydarzy. Słuchajcie, poczekamy sobie chwileczkę. Poczekamy sobie chwileczkę. Na ten moment jestem tutaj na parze BHD CNY OTC, ale sobie chwileczkę tutaj poczekamy. <clears throat> Dobra, czekajcie, czekajcie. Mamuś, na plusika czekamy. No, zobaczymy, zobaczymy. Słuchajcie, dzisiaj ciężka sytuacja na rynku, także uważać. <laughs> Na czym tradujesz? Słuchaj, na parach walutowych. Ja sobie handluję na parach walutowych przede wszystkim na czas wygaśnięcia, czyli zobaczcie, ja nie ustawiam take profitów ani stop lossów, więc wiecie, ja sobie tutaj jeśli ustawiam na 5 minut, kup albo dół, no kup albo sprzedaj. Załóżmy, ja sobie wejdę w sprzedaj i wtedy czekam te 5 minut. Jeśli na przykład byłoby tak, że dana transakcja byłaby na minus, to ja sobie wtedy w następnej wchodzę x2. Słuchajcie, bo moja strategia jest taka, że ja sobie działam do 5 minusów i analizuję po smart money, więc tą analizę znajdziecie przede wszystkim w naszej ekipie. Linka macie, słuchajcie, tutaj u mnie w profilu przede wszystkim, tylko musicie pamiętać, żeby otwierać przez trzy kropki u góry i otwierać przez przeglądarkę. I pamiętajcie, kochani, że to jest mój jedyny tutaj profil. To jest mój jedyny tutaj profil, na którym ja, słuchajcie, sobie tutaj działam, prowadzę transmisję, a te inne, słuchajcie, podobne z tym samym zdjęciem, z tym samą nazwą, to są fake konta, więc prosiłabym naprawdę uważać na takie konta, bo dobrze wiecie, że ja tutaj do Was nigdy pierwsza, nawet na TikToku nie piszę. Nigdy nie piszę, więc naprawdę uważajcie na to. Dobra, na razie poczekamy sobie, słuchajcie, na wejście tutaj. A nowe osoby dajcie znać. Nowe osóbki, jeśli tutaj jesteście, naprawdę odzywać się. Dorcia, u fryzjera byłaś, piękne włoski. Nie, a tak? Ładne? Dzięki bardzo. Nie no, słuchajcie, u fryzjera ja byłam, Jezus, kiedy? Już dawno. Dawno, jak ściąłam włosy.
Dorota, dlaczego jesteś taka surowa wobec mnie? No nie wiem, słuchaj, Wiktoria mi takie rzeczy nagadała o tobie, że uhuhu. <laughs> Nie no, żartuję. Dobra, na czym teraz jesteś? Jestem teraz, słuchajcie, tutaj na... Już Wam przybliżę i za chwileczkę Wam pokażę też, jak sobie dołączyć. Jestem teraz na parze BHD CNY OTC. Umyła i dlatego piękne. Słuchaj, Daria. BHD CNY OTC jestem teraz tutaj na parze. Dobra, i może ja Wam tutaj szybciutko pokażę, jak sobie, słuchajcie, tutaj do nas dołączyć i przede wszystkim razem sobie z nami działać, czy to na koncie demo, słuchajcie, czy nawet na koncie realnym. Dobra, kochani, uważajcie, pokazuję, jak sobie do nas dołączyć. W międzyczasie będę tutaj obserwowała wykres, więc słuchajcie, wchodzicie na mój profil na TikToka i tutaj macie linka w bio. Tutaj macie linka w bio, klikacie sobie w ten link, no i wtedy ważna informacja, żeby klikać przez te trzy kropki u góry. Klikamy te trzy kropeczki u góry. Słuchajcie, na YouTubie tak samo macie linka do naszej społeczności, tylko że na YouTubie otwieracie przez Google, no i tutaj na TikToku otwieracie w przeglądarce. Jak już otworzycie przez tą przeglądarkę, no to słuchajcie, dołączacie, czekacie na akceptację. Tak wygląda nasza, zobaczcie, główna grupka. Tutaj Was informujemy o transmisjach, o promokodach, o bonusach właśnie, gdzie tutaj, słuchajcie, na 5000 osóbek wskoczył, także obserwujcie, bo będą już niedługo wyniki. Dobra, BHD CNY OTC na 5 minutek w górę. BHD CNY OTC, słuchajcie, na 5 minutek w górę, czyli kup. BHD CNY OTC, słuchajcie, 5 minutek kup. Dobra, czekajcie, ja sobie tylko tutaj wrócę do Was. BHD CNY OTC, słuchajcie, na 5 minutek kup. Wiczka za chwileczkę powinna Wam tutaj przypiąć, jakby jest oczywiście. Jak nie, to niech ktoś napisze tutaj, słuchajcie, z grupki, jak może. BHD CNY OTC na 5 minutek kup w górę. Dobra. I sobie poobserwujemy, słuchajcie, tutaj z M5. Z M5 sobie z ramą czasową M5 sobie tutaj poobserwujemy i czekamy. Dobra, jest Wiczka, także super. Dobra. Powiedz po prostu, czy dodasz do grupy, jak nie, to spadam. Jesteśmy dorośli. No słuchaj, Rafał, no linka masz bio. Jeśli tutaj, wiesz, linka masz bio po prostu. Link masz bio, trzy kropki u góry, otwierasz przez przeglądarkę, no i jazda. <laughs> I wtedy dołączasz i czekasz na akcept. Dobra. To przez Telegram dołączyć, tak jak wcześniej pokazywała pani z Femtrade. Słuchajcie, jeśli chodzi o dołączenie, to tylko przez linka, słuchajcie. Do nas dołączycie tylko przez linka. Więc linka zawsze macie tutaj u mnie na profilu na TikToku lub też na YouTubie, słuchajcie, bo prowadzę jednocześnie na TikToku i na YouTubie. Więc tam macie linka do naszej społeczności i przypominam, jak nie macie Telegrama, musicie sobie zainstalować. Musicie sobie zainstalować, więc pamiętajcie, pamiętajcie o tym. Dzięki za różyczkę, dzięki bardzo.
Dobra, jak na razie mamy, słuchajcie, wejście od bota. Otwieramy o 22, 22:25, para USD JPY OTC, góra na 5 minut. Dobra. O czym gadacie? O czym gadacie? Słuchaj, Wojtuś. Handlujemy sobie na parach walutowych. Handlujemy sobie na parach walutowych razem z ekipką. Poprowadzimy taką społeczność na Telegramie. Dobra, przyszło, słuchajcie, teraz z bota na Telegram tutaj, więc ja sobie tutaj zrobimy test, kochani. Zrobimy sobie tutaj przede wszystkim teścik. Dobra. Tu zostało 2,5 minutki na tej naszej parze, więc ja ją sobie będę tutaj obserwowała. Wejdziemy sobie jeszcze na M1. No, z M1 leci tutaj, słuchajcie, w dół, ale ja sobie tutaj poobserwuję. I już wejdziemy sobie tutaj na tą naszą parę z bota. Dobra, czekajcie, to było USD, JPY, OTC. Dobra, wejdziemy sobie jeszcze na M5, słuchajcie, ta para jest, słuchajcie, teraz tutaj przyszło mi powiadomienie na Telegram od bota i sobie tutaj zaglądniemy zaraz. Na 5 minutek, słuchajcie, w górę, także czekamy. Dobra, USD, JPY, OTC, słuchajcie. USD, JPY, OTC. Dobra, czekajcie. Siemanko, siemanko. Jaka para, Dorota? Słuchajcie, już Wam przybliżę. Już Wam przybliżę, kochani, żebyście widzieli. Ta para, słuchajcie, tutaj USD, JPY, OTC, słuchajcie. Siemanko, siemanko. Otwieramy na 5 minutek od 22:25 do 22:30, słuchajcie. Od 22:25 do 22:30 w górę. USD, JPY, OTC. Czyli czekamy jeszcze, słuchajcie, 2 minutki. 2 minutki i będziemy sobie tutaj otwierać. Czekamy, czekamy. Jakiej strategii? Słuchaj, Smart Money.